No i sobie zrobimy, widzowie, jedną kolorowankę. Resztę sobie zrobimy jutro rano. Potem zrobimy sobie paradę. No i zrobimy sobie kolację. No i pójdziemy do łóżka. Czekajcie, gdzie jest ta kredka? Tu jest, dobra. Sorry, to kredki tylko spadły. Nic strasznego. No i skrzydełka Angeli możemy zrobić niebieskie. W sumie to nie jest anioł, tylko nietoperz, ale no w sumie powinny być czarne, bo to nietoperz. Widzowie. Angela to nietoperz. Dobra. Robimy czarne skrzydło, bo to jest nietoperz. Sorry, bo się kredka złamała. Sorry, widzowie, nie mogę kredki nastrugać. Dobra, nastrugana. Kolorujemy dalej.
Karolinka, gdzie jesteś?
W kuchni!
Aha.
Sorry, widzowie, musiałam babci odpowiedzieć. Gdzie jestem? Okej. No i zaraz wam pokażę, jak ta kotka nam wyszła. Nasza kotka Angela jak nam wyszła. Jak ktoś tą grę zna, to też możecie napisać w komentarzu, jak znacie tą grę kotka.